Witajcie przyjaciele kanału Śladami Ojca Pio. Z tej strony Stanisław Sadowski. Salve Maria. Ile Ojciec Pio musiał wycierpić, żeby uratować jedną duszę? Ile warta jest jedna dusza, żeby ją zdobyć dla nieba? Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Z tej strony Stanisław Sadowski. Zaczynamy. Jesteś tutaj przypadkiem? Nie ma przypadków. W życiu katolika nie ma przypadków. To jest po prostu kanał poświęcony Ojcu Pio i każdy, kto tu trafia, nie trafia przypadkiem, tylko dzięki temu, że Ojciec Pio no, go doprowadził do tego. Po prostu Ojciec Pio poprowadził tę osobę, żeby poznał go, żeby poznał tego wielkiego świętego. Ja jestem tylko narzędziem, dlatego też sobie możesz pomóc, żeby Ojciec Pio się łatwiej znalazł. Wystarczy, że klikasz subskrypcję, subskrybujesz kanał i co miesiąc w twojej też intencji, w twoich intencjach jest odprawiona msza święta. To jest ogrom łaski, możesz otrzymać. Taki mam dzisiaj temat. Ojciec Pio, jego nieznane cuda. Cuda, przepraszam, to jest z książki José Maria Zavala. Nie wiem, czy ona jest przetłumaczona na polski, ja sobie to tłumaczę. Kolega mi podesłał ostatnio ten właśnie fragment, pokazał właśnie, jak, ile kosztuje zdobyć jedną duszę. To jest ogrom cierpienia, jakie Ojciec Pio za nas no, dokonał po prostu. I za ciebie, i za mnie. On cierpiał za ogrom ludzi po prostu. I teraz też wyprasza łaski u Matki Bożej. To też warto modlić się. Jeżeli masz czas, też pod filmikiem jest litania, możesz się odmówić i za mnie pomóż jak coś, i za ten kanał, żeby to szło do przodu, szło do przodu. I co Ojciec Pio mówi tak? Ojciec Pio właśnie płacił za nawrócenia i uzdrowienie wielką cenę cierpienia fizycznego, moralnego, duchowego. To było ogromne cierpienie, jakie znosił. Chcę się porozmawiać też o cierpieniu fizycznym, jakie znosił, bo mało jaki człowiek byłby w stanie znieść, myślę, procent tego, co on cierpiał fizycznie. Procent albo parę procent to są nie, ogromne, ogromne cierpienia. I on mówi tak właśnie, nie jedzie się wygodnym powozem do raju, nie jedzie się na, na karocy do raju. Do raju się idzie ogromem po prostu po ścieżce jak na Kalwarię. Duszę nie kupuje, duszy nie kupuje za pieniądze, mówi Ojciec Pio. Królestwo niebieskie zdobywa się po ścieżce modlitwy i cierpienia. Modlitwy i cierpienia. Modlitwa daje nam siłę, żeby znosić cierpienie. Żeby tym bardziej iść do przodu. Do przodu, żeby iść twardo, tak po prostu, właśnie tak z siłą, z energią, ze stanowczością. Pokonywać kolejne trudności. Ojciec Pio o tym mówi. To jest coś pięknego. Jest piękne, jak Ojciec Pio cierpiał. Z jakim pokojem duszy też. On to znosił. On wręcz nawet mówi, cierpię, kiedy nie cierpię.
Tak właśnie on zdobywał duszę modlitwą i cierpieniem. Doktor José Sala napisał następującą historię medyczną, która zrujnowałaby życie każdego śmiertelnika. Więc każdy śmiertelnik by tego nie przeżył po prostu. Oprócz zapalenia oskrzeli, które ojciec Pio miał, ojciec Pio cierpiał na kamienie nerkowe. Miał cztery kamienie nerkowe. Z ogrom bólu. Dalej. Miał operację przepukliny pachwinowej przeprowadzoną przez doktora Festę. Festę, nie wiem, czy dobrze czytam, przepraszam, ja nie znam tych włoskich nazw. Jako powikłanie e, zapalenia oskrzeli miał problemy z uszami i krtanią, co wywołało w ciągu ostatnich dziesięciu lat współpracy specjalistów z domu ulgi w cierpieniu. To po prostu miał ogromne cierpienie. To było, jak przechodziło. Później padł ofiarą zapalone, zapalone, zapalnego wyrostka zastawkowo-płucnego z udarem mózgu. Później już to było połączone z udarem mózgu. Ja nie rozumiem tych chorób po prostu. Z ciężkiej nazwy i ten. Później miał jeszcze udar mózgu. Badania laboratoryjne wykluczyły możliwość, że ma on charakter gruźliczy lub guzowy. Później po inauguracji Domu Ulgi w Cierpieniu, wtedy kiedy stworzył dzieło, znowu stworzył swoje dzieło, Ojciec Pio został przebadany przez znamienitych lekarzy, przez wspaniałych właśnie tam profesorów. Oni byli strasznie zaniepokojeni o jego życie. I też dawali później, mu dostawał ogrom leków. Też brał ten e, taki respirator inhalacyjny miał, miał problemy z oddychaniem. Już później przecież on, jak się przewrócił na to ojciec Pio, to jeżeli nie byłoby współbrata, to on by prawie nie wstał już pod koniec swojego życia. Tak wiele cierpiał po prostu. Jeszcze dał radę chodzić codziennie. I przykładowo w latach sześćdziesiąt sześć on, on nastąpił nagły wzrost temperatury, nagły wzrost temperatury, że nagle, która później spadała w ciągu kilku godzin. Ojciec Pio przecież dochodziła gorączka, ojciec Pio do czterdziestu ośmiu stopni. czterdziestu ośmiu stopni dochodziła gorączka. W pięćdziesiątym siódmym roku miał pierwsze kryzysy właśnie astmy i zapalenia oskrzeli, które znacznie zmniejszyły wydolność oddechową ojca Pio, który często skarżył się na uczucie ucisku w klatce piersiowej. Cierpił na uczucie ucisku w klatce piersiowej. To jest ogrom cierpienia, jakie ojciec Pio wycierpiał, tak nawet z punktu widzenia ludzkiego. A właśnie o tym mówił, on kochał cierpienie. Przykładowo on raz tak samo nie chciał, żeby lekarz, podejrzewał, że lekarz, który będzie przeprowadzał dla niego jedną operację, już nie pamiętam którą, miał dużo tych operacji w swoim życiu, nie przyjął znieczulenia miejscowego. I przeszedł ca- prawie że całą operację, zemdlał z bólu po prostu. Bo nie chciał, bo bał się, że y, będą, będzie sprawdzał jego stygmaty, więc on po prostu chciał być ciągle przytomny. A to nie było, to jest niezwykłe, jak ojciec Pio cierpiał. Módl się, módl się do ojca Pio, odmów litanię na dole, przekaż dalej filmik, przekaż dalej, polub filmik tak samo, polub, poproś ojca Pio o błogosławieństwo. Ty, jak to działa? Ty, ty pomagasz ojcu Pio w apostolacie, więc on ci też pomoże.
Polu film z taką łaską właśnie zaufania do Ojca Pio. Mówi, Ojcze Pio, dajcie tego lajka w tej intencji. Drobne rzeczy ofiaruj właśnie naszemu Ojcu, który jest w niebie. Ojcu Pio, on jest hojny. Módl się i tak samo też módl się o ustanie tego koronawirusa. Tego, tego z okropieństwa, a też okropieństwa grzechu. To jest znacznie gorszy grzech. Grzech to jest największa tragedia, jaka nas trapi. Tyle mam się dla Ciebie. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E